Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie ryby w horoskopie tygodniowym od 18 do 24 grudnia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Ryby, horoskop tygodniowy, 18-24 grudnia. Jakieś rady, wskazówki dla ryb. Ryby. Ale się będzie działo, kochane ryby. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Trójka kielichów, powody do świętowania. Świętowanie, sukcesy, zwycięstwo, fajne spotkania w miłym towarzystwie, super wydarzenia. Co Wam może poprzeszkadzać? Dwójka mieczy i karta maga. Jakieś wątpliwości, jakieś takie troszeczkę rozchwianie emocjonalne, ale dlaczego? Przez pewnego mężczyznę, który jest magiem, czyli kłamcą i manipulantem. Nie słuchajcie żadnych mężczyzn w tym tygodniu, nie bierzcie w ogóle ich rad do serca. Karta Rady Sądu Ostateczny. Musicie się wyzwolić, kochane rybki, ze wszystkiego, co Wam nie służy. Z jakichś złych doświadczeń, traum, uzależnień, nałogów, toksycznych relacji, toksycznych kwestii, blokad energetycznych. Trzeba po prostu powiedzieć temu dość i iść w nowe. Bardzo polecam terapię, ale można równocześnie stosować techniki relaksacyjne, mindfulness, jogę, medytację, żeby troszkę uspokoić nerwy, uspokoić emocje. To, co nieuniknione i wynik, ósemka denarów i piątka denarów. No nieuniknione jest to, że będziecie cegiełka po cegiełce, dzień po dniu budować swój sukces, tylko żebyście, kochane rybki, nie straciły motywacji, wiary w siebie, energii, żebyście utrzymywały ten poziom na wysokim poziomie to wszystko, tak? No i oczywiście uda Wam się to, ponieważ jest as denarów, to jest karta szans do wykorzystania. Będziecie inwestować czas, energię siebie w jakiś aspekt, czy w jakąś relację, czy w jakąś pracę. Będziecie dużo dawały od siebie, ale dużo do Was powróci. Dobro powróci zwielokrotnione. To też mogą być jakieś fajne inwestycje finansowe i po prostu rozwinięcie skrzydeł, wykorzystywanie szans. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.